Siemanko wszystkim na moim kanale i w dzisiejszym odcinku pokażę wam moje mieszkanie już po remoncie, już całkowicie finish remontu, już koniec remontu, już tego jak poprzednio wyglądało, to możecie zobaczyć na starych odcinkach. No, więc już zaczynamy od wejścia. Czekajcie, tylko podgląd muszę, no. Tak to korytarz się prezentuje. No. Dobra. Pyk. Ciemność widzę. Wchodzimy, niedobry, dostałem z dziecka i z dziecka nie ma. Czekajcie, żeby było widać. O. Wiem, że jasno, ale coś ta kamera słabo nagrywa. O, pyk. Fototapetę w piernicy macie, a kto bogatemu zabroni? No kto, no. Nikt, no. W Rzymie jestem, jakby ktoś się pytał. No. Do mojego pokoju zaraz dojdę. No i tu jedna ściana wytapetowana taką. Łazienka tutaj jest pomalowana. Pyk. Można? Można. Tutaj generalnego remontu nie było, tylko sufit pospachlowany i odświeżony. Pralka jak zawsze szaleje. No. Łukasz brał się za gotowanie, ale coś mu nie wyszło, więc się zrezygnował. <laughs> Nie no, żartuję. W kuchni no. Niby jest jasno, ale ciemno. W kuchni jak w kuchni no. Widzieliście, o. No to już. No. I idziemy do łóżeczka spać. No, tak to jest. Więc możecie ocenić, jak to po remoncie jest mój pokój, więc no. Uważam, że już po prostu inne mieszkanie niż poprzednio było, bo Masakra, no. Chcę zapytać, dlaczego mam taki wesoły humorek. Powiem wam, że dawna przyjaciółka po 2 latach do mnie się odezwała i chciała się spotkać. No. Więc cóż, będę wam kończył tego vloga. No, zakręcony jestem. <laughs> Będę wam kończył ten odcinek. Jeśli wam film się spodobał, to łapa w górę, subskrypcja, dzwoneczek, komentarz między widzami, napiszcie, jak wam się podoba. Też mieliście remont. Zaraz się zapytać, ile to trwało i jaki koszt mniej więcej tego wynosi, bo każdy teraz się interesuje po tej inflacji. To może ja się nie będę kończył tego odcinka. A co? Macie do roboty w sobotę o 16 robić, tylko filmiki oglądać. <laughs> No. To mi zajęło, nie pamiętam. <laughs> Nie. To mi zajęło jakieś 2 tygodnie. 2,5, wiecie, bym to szybciej zrobił, ale u siebie to co ja będę się spieszył. Powolutku, powolutku i finito. No. To jakoś 2 tygodnie to zajęło. No. Koszt to ta tapeta, my tam wydaliśmy 500, plus ta fototapeta 800, 900 zł. No to około 1000 zł poszło. No. Więc jak za tysiaka się opłaca remont robić. No. W dzisiejszych czasach jest farba bardzo dobra. Szwedzka, nie, norweska. Gdzie ja mam tą farbę? A już nie pamiętam, się schowano. Bo nie wiem, gdzie ja mam. Bym wam pokazał. Norweska, no. To sufit. Tylko za jednym pokryciem. Za jednym pokryciem i od razu biały. Nie było trzeba poprawić drugi raz. Nie to jak kupujesz jakieś tam farby, że trzeba 1000 razy malować, żeby to pokryło. A to wziął tylko raz machnął i tyle. No, słoneczko świeci. Akurat mamy dzisiaj 1 września. No, pozdro dla tych, co idą już do szkoły.
No. Ja już mam to z głowy. Na całe szczęście. Ja już mam to z głowy. No. Będę tylko roboty szukał. Więc już naprawdę. Łapa w górę, subskrypcja, dzwoneczek, komentarz mile widziany. Trzymajcie się ciepło. Naura.